Mówią o nas, że jesteśmy narodem, chyba jak żaden inny, zafascynowanym przeszłością i miłością do Boga i Ojczyzny. Czy to prawda? Cóż znaczą dla współczesnego młodego pokolenia te słowa? Czy można je zlekceważyć, wymazać z naszej świadomości? Niestety dla setek młodych ludzi 3 maja to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości, nudzą nas uroczystości, apele, rocznice, święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę. Wydarzenia ostatnich tygodni sprawiły, że wiele dotąd tak ważnych dla nas spraw dnia codziennego przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Nadszedł moment refleksji i zadumy. A może to także czas, by uporządkować nasze patriotyczne wartości. Odkryjmy na nowo to, co powinno być dla nas, Polaków, najważniejsze. Naszą historię, piękno tradycji i kultury narodowej oraz bogactwo polskiej przyrody. Dlatego zapraszamy wszystkich do obejrzenia programu artystycznego, który przygotowaliśmy, aby uczcić 229. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Pragniemy przybliżyć wszystkim to doniosłe wydarzenie historyczne, ale również przypomnieć, dlaczego kochamy naszą ojczyznę.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna, potem jest w myślach blisko pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Tu, gdzie jest dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, gdzie biały orzeł na sztandarze, gdzie wiosną słowik w krzakach gęstych, jesienią rżyska snute dymem, gdzie latem słońce nad Bałtykiem, a zimą świerszcze za kominem, gdzie dom poety w Czarnolesie, gdzie nurtem śpiewnym płynie Wisła. Tu biały sad jest, czarny węgiel. Tu wszędzie Polska, tu ojczyzna.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. To krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce z rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i tkwić, te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za 3 maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Jest takie miejsce, to nasz kraj.
Jestem dumny, że jestem Polakiem.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Coś ty dla niej?
Wdzięczne dziecię.
Coś jej winien?
Oddać życie.
Cóż to za święto takie radosne, że miasto całe wiwatuje? Czy wracającą lud wita wiosnę? Czy na cześć wiosny tak pokrzykuje? O, coś większego dziś Polska święci. To Konstytucja 3 maja, akt wielki, ważny, godny pamięci, co naród cały jednością spaja.
W XVIII wieku państwo polskie przeżywało kłopoty. Kraj zrujnowany wojnami, wojnami i prywatą części obywateli. Władza królewska słaba, skarb pusty, sejm skłócony, rozdarty między stronnictwo królewskie a magnaterię. Sytuację tę wykorzystali sąsiedzi Polski: Austria, Rosja i Prusy. Kraje te porozumiały się i dokonały pierwszego rozbioru Polski. Miało to miejsce w 1772 roku. Polskę trzeba było ratować. Na szczęście znaleźli się Polacy, którzy widzieli grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to między innymi twórcy konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucji 3 Maja. Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki oraz Stanisław Małachowski, marszałek Sejmu. Prace prowadzone były pod patronem króla Stanisława Poniatowskiego.
W imieniu króla przedstawiam wam postanowienie obrad Sejmu Czteroletniego. Pierwsze. Całej szlachcie równe prawa nadajemy. Drugie. Lud rolniczy, który ojczyznę karmi, pod opieką prawa i rządu przyjmujemy. Trzecie. W Sejmie prawa ustanawiać będą posłowie i senatorowie. Czwarte. Szczęście narodu od praw sprawiedliwych zależy. Piąte. Przyszłych królów Polski szlachta sama wybierać będzie. Szóste. Król ojcem i głową narodu być powinien. Siódme. Wojsko wierne narodowi strzec powinno granic Polski i jej spokoju. Ósme. Liberum veto zawsze znosimy, a wszystkie decyzje większością głosów podejmujemy.
Biją dzwony, dzwonią dzwony, na Zygmunta biją zew. Przez zielone pól zagony ich potężny płynie śpiew. Biją dzwony, pieśń radosna, poprzez cały leci kraj. W złotym słońcu wstała wiosna i z nią drogi trzeci maj. Grają trąby, hej, wesele! Patrzaj, Polsko, święty dzień. Dzisiaj do twych stóp się ścielę. Niech więc smutki idą w cień. Grają trąby, dzwonią dzwony, radość dziś napełnia kraj. W Polsce wielkiej, odrodzonej, wiwat, wiwat, 3 maj!
Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki. Radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopy w miejscu nie dostoją. Lecz myśli starców z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany!
Okres swobody i radości nie trwał długo. Dzieło jednak Konstytucji 3 maja nie zginęło. Przeszła ona do historii jako druga w świecie, po konstytucji amerykańskiej, a pierwsza w Europie przed konstytucją francuską z 1791 roku. Demokratyczna ustawa zasadnicza z XVIII wieku. Konstytucja 3 maja była dowodem, że Polska weszła na drogę postępu i reform, że Polacy sami znaleźli siły do wydobycia kraju z upadku. Stanowiła wyraz gorącego patriotyzmu i umiłowania wolności. Pomimo wielu lat życia Polaków pod zaborami, nie zdołano przełamać poczucia polskości.
Nasi przodkowie dbali o pielęgnowanie polskich tradycji przez wychowanie młodego pokolenia Polaków w duchu narodowym. Czynnie do walki o odzyskanie niepodległości włączyli się przedstawiciele literatury i sztuki. Również Adam Mickiewicz jako wzorowy patriota i wrażliwy romantyk nie mógł pozostać obojętny na sytuację własnego kraju. W epopei narodowej Pan Tadeusz ukazuje piękno rodzimej przyrody, odwołuje się do historii, poruszając serca rodaków. Jednocześnie przekazuje ducha optymizmu, mówiąc, że polskość nie zginie, dopóki nie znikną domy, w których istnieje kult ojczystych tradycji.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę młodą.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłoconych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś. Ulica, dom, podwórko. Pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli.
Wanda Chotomska, Twój dom. W każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny, i Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Jeżeli tutaj domu próg, jeżeli serce stąd pochodzi, na miedziach śpi czerwony głóg, a chleb powszedni tu się rodzi. Jeżeli źródła biją stąd, by dać początek modrej Wiśle, i jeśli tu najbliższy ląd, o którym zawsze będziesz myśleć.
Nauczmy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć nam się może tylko tu, w złocistym lipcu czy zielonym maju. Od wschodu słońca aż po nocy cień. Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego w całym świecie, jak własny dzień.
W dzisiejszych czasach nie jest łatwo być prawdziwym Polakiem. Powinniśmy znać naszą historię, by czerpać z niej siłę i mądrość.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć ze swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Nie przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się pocić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić.
Świętości swojej i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać my moc i zbroję, by w skraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać my moc i zbroję, by w skraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Dla otuchy to pieśń macie podnieść i nieść.
Niech pomoże ci wstać. Niech pomoże ci wstać.
Dla nadziei to pieśń, jasne światło przez mgłę. Niech pozwoli ci trwać, niech pozwoli ci trwać. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz.
Dla pociechy to śpiew,
Bez podziałów i cięć.
Niech dodaje ci sił, niech dodaje ci sił.
Ta melodia dla tych, którzy nie śpią jak my.
Niechaj wiary im da, że to minie raz, dwa.